Rozpocząć lądowanie na planecie L V dwieście czterdzieści.
Oczywiście, kapitanie, rozpoczynam. Kiedy mam zakończyć lądowanie?
Teraz!
E, rozumiem.
Nie zakończyłeś lądowania wtedy, kiedy powiedziałem teraz, bo teraz było wtedy.
Kapitanie, jestem tylko młodszym oficerem bez szkoleń filozoficznych. Nie mogę odpowiadać za zawirowania czasoprzestrzeni. Uwaga, lądujemy!
Czy widzisz to samo, co ja?
Tak, zawitaliśmy na planetę L V dwieście czterdzieści. Rozpoznaję ją po zdewastowanych bunkrach pozostawionych tu przez starodawną cywilizację.
Nikt z załogi międzyplanetarnej eskadry niszczycieli i rozwalaczy nie przylatuje już na tę planetę, bo udało nam się już wszystko zniszczyć i rozwalić.
A poza tą bramą.
Rzeczywiście, poza tą bramą rozwalamy czy niszczymy?
E, a, a może by tak, a może by tak ją otworzyć?
Bez sensu. Wtedy nie będzie wybuchu, kurzu, rozwałki, wybuchów, pyłu, brudu, bałaganu i dobrej zabawy i wybuchu.
Rozumiem. Wymaga kapitan rozwałki. W takim razie rozwalamy!
Rozwalamy! Z moich informacji wynika, że znajduje się tu baza obcych. Musisz być bardzo ostrożny. Obcy od zawsze chcą nas pokonać. Nie można im ufać. Są podstępni jak predator i wykorzystają każdy moment, żeby przejąć nad tobą kontrolę. Musisz teraz zbadać teren.
No, ale dlaczego ja?
Bo jeśli ktoś przejmie kontrolę nad kapitanem, czyli mną, to będę ci wydawał głupie rozkazy, a wtedy zginiemy.
No. A.
A jeśli ktoś przejmie władzę nad tobą, to będziesz tylko głupio wykonywał rozkazy, a wtedy po prostu ty zginiesz.
Nie no, zaraz, ale ja nie chcę ginąć.
To pamiętaj. Nigdy, ale to nigdy nie daj po sobie poznać, że jakikolwiek kosmita jest czymś więcej niż wrogiem.
A.
Możesz go wziąć do niewoli. Ale znacznie lepsze jest powolne przypiekanie, tortury, znęcanie i wydostawanie tajnych informacji.
O. <laughs> A, tak jest!
Możesz też pociągnąć im od razu z lasera.
Tak jest!
No. I spalić im domy.
Yeah!
I zatrudnić do wykonywania najcięższych prac za grosze, albo nawet lepiej, bez grosza.
A, mam nawet pomysł. Pranie skarpetek. Fuj.
<laughs> I pamiętaj, to twoja jedyna szansa na awans i zdobycie tytułu mężnego i walecznego bohatera Międzygwiezdnej Floty.
No, wiadomo.
No, to wyłaź, a ja tu przyjrzę się planecie.
Dobra. Yy.
No i pamiętaj, nigdy nie daj przejąć nad sobą kontroli.
Tak. Hmm?
Nie ma nic bardziej podstępnego niż kosmici.
Nigdy. Nigdy, nigdy. Przyniosę ci jego czułki.
Ha! Zrobimy z nich sobie anteny. Do krótkofalówek.
O.
Nadaję do bazy. Rozpoczynam badanie terenu. Kiedyś prawdopodobnie zamieszkiwała go nieznana mi jeszcze e, forma życia. Hmm? O, papierki po cukierkach. A, muszą świadczyć o żarłoczności tej rasy. Panuje cisza. W tym miejscu dziwnie pachnie. Hmm? Moja latarka mruga, boję się, że wyczerpią się baterie. Papierki od cukierków wydają się prowadzić do następnego pomieszczenia. Zaczynam je zbierać. Jeden, drugi, o, trzeci, czwarty, dwunasty, piętnasty. A!
Posprzątałeś?
Yy, po, po, poddaj się, bo, bo będę musiał cię zdezintegrować.
Ale ja nie wiem, co to znaczy.
Aha. Kosmici nie odkryli jeszcze dezintegratorów, ale być może mają inne bronie, albo co gorsza, tajne moce.
Ej, rozmawiasz ze mną, czy mówisz do siebie?
No, jeszcze by tego brakowało, żebym z tobą rozmawiał. O, od razu przejmiesz nade mną kontrolę. Znam te kosmickie metody. Są, są, to są znane na Ziemi strategie. Nie ze mną te numery, kosmito.
Masz bardzo ładny skafander.
Naprawdę?
Mhm.
Podoba ci się? A, a w ogóle co ci obchodzi mój skafander, skoro zaraz zginiesz?
A jak masz na imię?
Jasiek. Zapamiętaj to imię, bo to jest imię twojego poskromiciela i niszczyciela.
Ej, ale nie musisz być taki niemiły.
No to, to się poddaj albo giń. Nie mam czasu. Muszę, muszę jeszcze coś zniszczyć.
Na razie to zniszczyłeś bałagan, który tu miałam. Jakoś nie mam nigdy czasu posprzątać. Wiesz, jakby mnie ktoś odwiedzał, to jeszcze, ale tak to nie.
Do bazy. Znalazłem obcą formę życia. Wygląda jak człowiek. Podejrzewam, że jest to kosmita przebrany za człowieka. Albo co gorsza, kosmita przebrany za człowieka, przebranego za kosmitę, przebranego za człowieka.
Hmm. Wydajesz się całkiem inteligentny.
No, a ty wyjątkowo podstępna. Chcesz uśpić moją czujność, co?
N- nie, ja chcę się z tobą bawić.
Co? Chcesz się mną bawić? Do bazy. Kosmici znęcają się nad swoimi jeńcami. Używają ich jako zabawek. Obawiam się, że przerobienia na klocki i jeżdżenia na mnie, albo co gorsza, przerobienia na puchatego misia.
A w co lubisz się bawić?
Ja się nie bawię, ja ratuję galaktykę. Ostatnie życzenie?
Uśmiechnij się.
Haha.
Ale nie tak, no tak życzliwie.
Nie ma we mnie życzliwości wobec kosmitów. Chcę tylko załatwić ciebie i swoją misję.
Chcesz mnie zniszczyć?
No jasne, i tak za długo z tobą gadam. Dobra, ładuję dezintegrator, uwaga. Koniec z tobą.
Ale przecież ja ci nic nie zrobiłam. Myślałam, że przyszedłeś, bo chciałeś, żebyśmy się razem bawili. Nie sprzątałbyś, gdybyś nie chciał.
Naiwni, ciemni kosmici. Dobra, dobra, pora na ciebie. Do bazy, do bazy. Kosmitka, kosmitka wylewa z oczu duże ilości prawdopodobnie żrącego płynu. Szczypią mnie od niego oczy i przychodzi mi ochota na wypełnienie misji. Nie wiem, jak sobie poradzić. Natychmiast przyślijcie posiłki. Powtarzam, natychmiast przyślijcie. A! Zostałem skażony! Zostałem skażony! Potrzebna natychmiastowa kwarantanna. Straciłem dezintegrator, powtarzam. Powtarzam.
Teraz jest mi smutno. Jak musisz mnie dezintegrować, to proszę, ale nie mów, że jestem naiwna i ciemna, dobra?
No i tak zgubiłem dezintegrator. No do, dobrze, dobrze. Nie będę mówił już, że jesteś ciemna, tak?
Dziękuję.
O. Do bazy, kiedy obiecujecie coś kosmitom, przestają wydzielać żrącą ciecz.
To fajnie, że już się pogodziliśmy.
Dobra, fajnie, nie fajnie, po prostu wezmę cię do niewoli.
Nie no, nie bierz mnie do niewoli. Możesz się ze mną zakolegować, wtedy pójdę z tobą, jeśli chcesz, ale nie bierz mnie do niewoli!
No już, już dobrze, dobrze, przestań to robić, przestań, bo nawet kwarantanna mi nie pomoże, już i tak jestem strasznie skażony.
No to zrób coś, żebym nie musiała płakać!
No, no ale co, myślałem, że jak cię zdezintegruję, to przestaniesz cokolwiek, no.
No pewnie tak, ale tego nie zrobiłeś!
A co ja narobiłem? Do bazy, do bazy. Chyba skażenie dosięga mojego umysłu. Zaczynam się dziwnie zachowywać i mieć halucynacje.
O Boże! Jaka siara! Nie mogę. Czy ty widzisz, mały, niedoświadczony człowieku, w co się pakujesz? To jest przecież kosmitka, a nie bukiecik niezapominajek. To nie wypada, żeby wypadki chodziły po ludziach i pozwalały im przylegać do ciał kosmitek, ryzykując tym samym epidemię. Więc proszę pana, niech pan weźmie te ręce, odłoży na bok i nie mizia nimi tego kosmicznego nie wiadomo czego.
Ale miło.
No dobra, dobra, miło, miło, miłym, ale pora do niewoli, tak? Okazałem ci już i tak za dużo łaski.
A to, to czyli nie zostaniesz tu ze mną?
Ileż można, no? No chyba cię dopadł kosmiczny wyżeracz mózgów.
Szkoda. Myślałam, że nie będę już siedzieć za zamkniętymi drzwiami i, i będę mogła sobie z kimś przynajmniej pogadać.
No to jak będziesz w niewoli, to czasem mogę przyjść z tobą, tobą pogardzić, o.
Nie wiem, co masz na myśli, ale jak przyjdziesz, to będzie mi miło.
Do bazy. Prowadzę kosmitkę, jest w niewoli, będzie obierać ziemniaki, zło zostało pokonane, dobro zwyciężyło, hura. Fuj, ale mnie zmoczyła i obślimtała, no. Będę musiał poddać się kwarantannie. Do bazy, przygotować kwarantannę.
Raz, dwa, raz, dwa. Kwarantanna czeka. Co to może być ta kwarantanna? Dziwne słowo. A, kwarantanna to znaczy, że trzeba siedzieć samemu w jednym miejscu, bo można roznosić zarazki.
Ty, słuchaj, ty alienie. Wszystko widziałem na moim protodynamowizjerze. Obserwowałem was na wylot.
A o co ci chodzi, człowieku? Nie wiem, o co wam chodzi. Mieszkałam sobie tylko na mojej planecie. Zrobiłam wam coś? Jadłam sobie cukierki. To was tak denerwuje, yy, że jestem smutna i robi mi się lepiej, jak jem cukierki? Tak mam, o.
Obślimptałaś Jaśka! Musi teraz przechodzić kwarantannę.
No i bardzo mi przykro.
Akurat.
Akurat tak, bo Jasiek jest bardzo fajny.
Ach tak? Jasiek jest bardzo fajny? Co chcesz przez to powiedzieć, ty mały obcy pokurczu? Zmieniłaś mu mózg w kalarepę? O nie, straciłem przez to już wielu wspaniałych wojowniczych przyjaciół. Ich kalarepy nie potrafiły myśleć tak szybko jak mózgi. Na początku nie czułem różnicy.
Ale potem musieliśmy się rozstać. Nie pozwolę ci zrobić tego z Jaśkiem. To za każdym razem tak bardzo bolało. No, oczywiście przez cztery sekundy, nie dłużej. Prawdziwy mężczyzna nie czuje bólu dłużej niż cztery sekundy.
Wow, ale ty jesteś twardy i nieustępliwy. Wow, no po prostu wow. Bohaterskość taka bohaterska, mięśnie takie mie- męskie, koledzy tacy ważni.
No, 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 uważaj sobie.
O. I tak jestem w niewoli, więc mogę mówić, co mi się tylko podoba. Powiedziałam, Jasiek jest fajny, a ty się lecz.
Jasiek może i był dla ciebie przez chwilę fajny, ale właśnie przechodzi kwarantannę i wróci z niej mądrzejszy i lepszy, bez kalarepy zamiast mózgu.
A zamiast serca?
Zamiast czego?
Niczego nie zrozumiesz.
Ja czegoś nie zrozumiem.
Niczego nie zrozumiesz. Ała! Ała! Au! Au!
No. Dziennik wyprawy, dzień trzeci. Jasiek spisał się całkiem nieźle. Przyprowadził kosmitkę na statek i zamknął w przygotowanych przeze mnie małych lochach. Nie ma nic lepszego niż małe lochy. Duże lochy to za dużo komfortu. Teraz będziemy mogli mówić kosmitce, co ma robić. Najlepsze, co można w życiu robić, to mówić kosmitce, co ma robić. Nie, żeby sama nie wiedziała, co ma robić, pewnie wie. No ale to nie są interesujące rzeczy. Kosmici są inni niż Ziemianie. Skoro są inni, to znaczy, że nie wiadomo, jacy tak naprawdę są. No, co innego ludzie, oni wiadomo, jacy są, bo są tacy sami. Gdyby kosmitka była taka sama, to byłaby spoko, ale kosmitka nie może być taka sama, bo jest kosmitką. Czyli nie może być spoko, a więc skoro już wiemy, że nie jest spoko, no bo przecież to wiadomo, no bo czy ktoś widział kiedyś kosmitę, który byłby lepszy niż człowiek? No halo!
Dziennik wyprawy. Kosmici zostali opanowani. Jestem dumny jak Kim Jong-un po obejrzeniu wiadomości. Kiedy świat zostaje uratowany i każdy ma swoje miejsce, to mam poczucie dobrze wykonanej roboty. Najlepszy kolega, kapitan, nauczył mnie tego. Kiedy człowiek jest człowiekiem, kosmita kosmitą, a kamień kamieniem, wtedy świat jest spoko. A kiedy człowiek jest kamieniem, kosmita yy, kamieniem, a, a, a kosmita na przykład człowiekiem, to już zupełnie nie wiesz, z kim rozmawiać. Czyli pewnie nie warto w ogóle. Czyli, czyli nie spoko. Spoko i nie spoko. To dwie najważniejsze dla nas rzeczy. No i sami powiedzcie, czy ktoś, kto siedzi w małym lochu, co nie jest spoko, może być spoko?
Ech. Dziennik wyprawy w nieznany kraj. Ułożyłam piosenkę rozpaczy. Śpiewam ją już trzeci dzień. Niedługo zostanę kosmiczną wokalistką, ale będzie to kariera oparta na cierpieniu. O, o, O losie międzyplanetarny. O lo... Ała!
Ja rozumiem, że kosmitce jest źle.
O jaki przeklęty.
Też mi by było źle, jakbym był kosmitką.
O jak mroczny.
To w końcu niezbyt szczęśliwy zbieg okoliczności, a przede wszystkim straszny obciach.
O jaki ciężki.
A największy obciach, jaki się wydarzył w trakcie tej podróży, został ukryty przed wami.
O gdzie jest?
Powiem wam o tym, chociaż nie powinienem, ale przecież robię to przede wszystkim po to, żebyście nie lubili kosmitki. No bo po co ją lubić, skoro i tak przegra? Jak ktoś całe życie siedzi sam jak w jaskini, je cukierki i płacze albo wyje jakieś przyśpiewki, no to ja was przepraszam, ale po pierwsze, co za siara?
O jaki wydęty. O jaki żarłoczny.
A po drugie, czy taki człowiek jest stworzony do wygrywania?
O jakich pręd.
No, odpowiedź jest oczywista i mam nadzieję, że to już wiecie.
O niech.
Ale, ale. Jasiek podczas tego lotu zrobił coś, czego bardzo się wstydzi.
O niech to czarna dziura.
Jestem tego pewien, bo napakowałem go po brzegi poczuciem wstydu i obciachu. Tak, także już nigdy tego nie zrobi. Nocą drugiego dnia lotu zakradł się do celi kosmitki. Tak? I zamiast nią gardzić albo chociaż lekceważyć, poczęstował ją cukierkiem. Uwaga! Poczęstował ją cukierkiem! Tadam!
Wydaje mi się, że kosmitka nie jest jeszcze wystarczająco pognębiona.
Naprawdę? No przecież doglądałem i gnębiłem ją nawet y, trochę osobiście.
Tak?
No, no oczywiście, że tak.
To dlaczego widziałem ostatnio, że patrzy na ciebie z wdzięcznością?
Z czym?
No z wdzięcznością, jakbyś zrobił dla niej coś miłego.
No po prostu może tego dnia gnębiłem ją trochę delikatniej niż zwykle.
No to chyba najwyższy czas, żebyś wrócił do dawnego poziomu gnębienia. Już miałem zarekomendować cię do awansu, ale widzę, że nieprędko, oj, nieprędko to nas co się stanie.
Nie, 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 no będę gnębił, no.
A jak do tej pory ją gnębiłeś?
<laughs> No, przychodziłem, przychodziłem i normalnie patrzyłem jej w oczy.
I?
No, no i tyle, no. Mam chyba przerażający wzrok, nie? No, a raz jak przyszedłem, to kazałem jej umyć jednorazowy kubek, z którego piłem.
No mam nadzieję, że jak tylko go umyła, to demonstracyjnie go wyrzuciłeś.
Nie, no co ty, to by było potwornie wredne.
No właśnie.
A właściwie to no, ona go nie umyła, tylko powiedziała, że mam przecież dwie rączki i mogę to zrobić sam. A ja jestem logicznie myślącym człowiekiem i przyznałem jej rację. No i umyłem kubek, a co tam?
Umyłeś sobie kubek hmm? Sam?
No, sekundę mi to zajęło. Nawet się nie zmęczyłem.
O losie, wielki kosmosie. Od tylu setek lat prowadzimy wojnę z kosmitami. Od stuleci kolonizujemy ich i zdobywamy ich terytoria. Bierzemy do niewoli i prześladujemy. Od stuleci zaprzęgamy ich do prac, których nam się nie chce. Odrabiają za nas zadania bojowe, myją naczynia, piorą nam skafandry w księżycowych strumieniach, pakują nam do saszetek nasze posiłki w tabletkach, polerują nam kadłub, łatają buty i są na każde nasze zawołanie. A ty, rekrucie, ty, właśnie ty, pozwalasz sobie na to, żeby samemu umyć kubek?
No, przepraszam, no.
Nie przepraszam, tylko będzie reprymenda.
Co będzie?
Nagana z karą. Przerąbane.
No nie, no mam przerąbane za umycie kubka.
Tak, masz przerąbane najbardziej jak się da. Spędzisz dzisiejszą noc w lochu. Z kosmitką.
O nie, a, a jeśli ona zacznie znowu wydzielać żrące substancje?
Radź sobie, do lochu, stary, przykro mi. Nie musiałbym tego robić, gdybyś był mądrzejszy. Jesteś tej nocy jak kosmita, nawet jak kosmitka. Fuj! Spadaj do lochu, możesz się sam zamknąć. A klucz rzuć jak najdalej, żebyś nie mógł uciec. Przyjdę po niego potem.
Tak jest. Ale to jest najbardziej przerażone tak jest, jakie kiedykolwiek wypowiedziałem. A, a jeśli zostanę skażony? Hm?
To mnie niestety nie może interesować. Przykro mi, John. Zawsze byłeś niezły, ale teraz byłeś zły.
To idę do lochu. Co zrobić? O, a, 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 ale wiesz co, może jednak nie muszę iść do lochu, co? Jesteśmy przecież kolegami.
Ale jestem twoim dowódcą! Przykro mi. Dowódca musi się kierować rozsądkiem.
A jak nie pójdę?
Wzywam szwadron robotów więziennych odprowadzić szeregowego Jaśka do małego lochu i zamknąć z kosmitką.
Ale przecież jestem młodszym oficerem, no.
Właśnie cię zdegradowałem za stawianie oporu.
Co, ale do szeregowca, no chłopie, no.
Chłopi to byli na ziemi i orali pole, zanim nastały czasy międzygwiezdnej floty. Nie mam czasu z tobą gadać, muszę zniszczyć jakąś planetoidę.
Cześć. No i teraz muszę z tobą siedzieć jeden dzień.
Fajnych masz tych kolegów.
Nie, no nawaliłem, umyłem kubek, nie?
Pomogłeś mi. To bardzo miło.
Miło?
No tak. Moje siedzenie w lochu stało się na chwilę mniej upokarzające.
Mniej upokarzające, czyli jakie?
Czyli, czyli że czułam się prawie jak człowiek, a nie jak kosmita.
Wow, to fajnie się musiałaś czuć. Dużo lepiej być człowiekiem niż kosmitką, nie?
A ja tam chcę być kosmitką. Ale ty potraktowałeś mnie jak człowieka.
No, kapitan właśnie za to mnie zamknął w lochu.
Bo kapitanowi wydaje się, że jak będzie głośno krzyczał i zabraniał innym mówić, to będzie bardziej spoko. Ale powiem ci w tajemnicy. Nie będzie.
No, ale kapitan jest spoko.
Ale cię wsadził ze mną do lochu.
Mnie to tam nie przeszkadza. Ale dla ciebie to musi być nie do zniesienia.
Nie no, na, no nawet jakoś to znoszę.
Ciężko, co?
Nie no, właściwie to co mógłbym robić? Musiałbym cały czas wykonywać rozkazy, a to czasem jest męczące. A tak to posiedzimy, pogadamy.
A nie powinieneś być dla mnie trochę wredniejszy? Przedłuży ci się odsiadka.
Teraz jestem tylko nędznym szeregowcem. To chyba jeszcze gorzej niż bycie kosmitką. Ty przynajmniej, ty przynajmniej jesteś potężnym wrogiem.
No ale ja nie jestem waszym wrogiem.
To i wszyscy wiedzą, że jesteś. A jak wszyscy wiedzą, że jesteś, to znaczy, że jesteś. No.
No a... A co robi wróg?
Co? No, jest wrogi. Czyha, knuje, jest podstępny, wydziela te żrące substancje, nie? Udaje fajnego, żeby zdobyć zaufanie, a potem atakuje znienacka. Jest wyrachowany i ma tylko jeden plan. Zapanowanie nade mną i przejęcie nade mną kontroli.
Mhm.
No.
A co wrogowie robią w tym celu?
No, ciężko powiedzieć, bo zawsze ich zwalczaliśmy, zanim zdążyli cokolwiek zrobić. Właściwie to i tak jesteś niezła, zdążyłaś się odezwać.
No, ile miałam szczęścia.
No, <laughs> żebyś wiedziała.
A może to dzięki tobie, kapitanie Jaśku.
<laughs> Chyba szeregowy, nie?
Nie, właśnie, że kapitanie. To była twoja decyzja, żeby mi pozwolić mówić. I żeby mi pomóc. I żeby posprzątać moją kryjówkę.
No.
I żeby ostatecznie o mnie trochę zadbać.
Nie no, teraz to już przeginasz troszeczkę.
No a nie?
No jasne, że nie, nie, no nie całkiem. A może trochę? No bo w końcu, kurczę blade, od początku mi się wydawało, że jesteś spoko, ale przecież jesteś kosmitką, no to wiadomo, że nie możesz być tak całkiem spoko.
A to mogę być tylko trochę spoko?
No tak naprawdę to według zasad to nie możesz być w ogóle.
No bo co?
No bo takie są zasady, no.
No to, to jak masz takie zasady, to może sobie znajdź inny lot, wiesz?
No. Wiesz co, znajdę sobie, zobaczę.
Don Cicho w totalnym obrażeniu. Milczenie przeciąga się w nieskończoność. Mija pół godziny. Próba porozumienia się plutońs- w języku plutońskich kaszlaków nie przyniosła rezultatu. Być może dlatego, że żadne z rozmówców nie znało tego języka. Rozpoczyna się druga, milczenia, druga godzina milczenia.
Również nieśmiałe zagadywanki znane wszystkim mieszkańcom obu księżyców Marsa nie przyniosły rezultatu. Potrzeba było kolejnych pięciu kwadransów. Zwyczaje godowe, czyli takie, które prowadzą do pogodzenia, wzięte wprost z planety Tatooine, nie zostały właściwie zrozumiane. Przeciwnie, oboje rozmówcy poczuli się ignorowani i każdemu z nich zaczęło się wydawać, że jest najnudniejszą osobą we wszechświecie. Jednak nie minęło dziesięć minut, kiedy nagle... Kiedy nagle...
A! Przed nami niezidentyfikowane planetoidy! Ster na lewo! Powtarzam, ster na lewo! Jesteśmy zagrożeni zderzeniem! Szeregowy Jasiek, powtarzam, ster na lewo! Nie poradzę sobie sam z tak nowoczesnym statkiem kosmicznym! To cud techniki, ale zaprogramowany dla dwóch pilotów! Jasiek! Będę musiał wyciągnąć konsekwencje! Zdegradujecie do najniższego stopnia czyściciela pokładu!
Nie chciałbym się wtrącać, ale Jasiek przebywa obecnie w małym lochu. Sam go pan tam zamknął, kapitanie.
Faktycznie. W takim razie już po nas. A! O nie! Dostaliśmy w lewy silnik! Zaraz się rozbijemy! Przygotować awaryjne lądowanie! Tak jest, przygotowuję awaryjne lądowanie. Lądujemy! Awaryjnie lądujemy! Tak jest, lądujemy. Dlaczego wszystko muszę robić za dwóch?
Nie chcę się wtrącać, ale to logiczne, że jak zamknął pan Jaśka w małym lochu, to może mu być ciężko sterować statkiem.
Rany, ale obciach, ale siara. Jak mogłem wydać tak głupi rozkaz? No nie, no i przez mój głupi rozkaz właśnie dostaliśmy w bok kadłuba. Dokładnie tam, gdzie mieści się mały loch. Prawdopodobnie właśnie szeregowy Jasiek poległ w walce. Cześć jego pamięci. Żegnaj, okrutny świecie.
Ach, planetoida uszkodziła kadłub. Możemy się wydostać. Ach.
No, pewnie, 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 proszę, proszę bardzo, uciekaj. Uciekaj, nie będę cię zatrzymywał. Zginę sobie tutaj marnie.
O, przestań jojczeć.
No co?
Statek nie trzyma się prosto, na pewno jest uszkodzony.
O.
No ale tak to jest, jak się samemu prowadzi tak dużą maszynę. Spróbuję to naprawić.
<laughs> Ta, jasne.
A założysz się?
Nie no, czekaj, no, ale nie zostawiaj mnie tu samego, no.
Ktoś opuścił statek przez dziurę w kadłubie. O, to kosmitka. Na pewno zniszczyła już szeregowego Jaśka. Jestem zgubiony. Idzie wzdłuż kadłuba w stronę mojej kabiny. Na pewno chce się zemścić. Co ja narobiłem? Trzeba było omijać planetę L V dwieście czterdzieści. Wiedziałem, że jeśli są na niej zamknięte drzwi, to nie należy ich otwierać. Gdzie się podziała moja kapitańska intuicja? Składam dymisję. Przygotować kapsułę ratunkową.
Nie chcę się wtrącać, ale zazwyczaj kiedy dzieje się coś niedobrego, kapitan schodzi ze statku ostatni. Takie są zasady. W przeciwnym razie naraża się na obciach.
Kosmitka idzie w stronę silnika. Zupełnie się nie boi. Na pewno chce go zepsuć jeszcze bardziej. Gdzie moja kapsuła? O, dotarła do silnika. To już na pewno moje ostatnie chwile.
Tada!
To niemożliwe. Silnik się naprawił.
Nie się naprawił, tylko ja naprawiłam.
Co? Co? Ale jak to?
No tak to, wracamy.
Gdzie wracamy? Jakie wracamy?
Do mnie do domu wracamy. Nie lecę z wami. Yy, przykro mi, chłopaki, ale zupełnie nie umiecie latać. Nie czułabym się z wami bezpiecznie.
Umiesz latać?
No lata praktyki. Yy, zdobyłam mistrzostwo w wyścigach pilotów statków kosmicznych i drugie miejsce w Lidze Mechaników Kosmosu.
Ha, ja też startowałem.
A.
Też startowałem!
Wiesz,
I co? Nie poszło? O, jak mi przykro.
wiesz, a, a, wiesz, bo, bo ja, y, ja tak sobie pomyślałem. A nie chciałabyś zostać z nami na statku?
Żeby podbijać i uciskać i niszczyć wszystkich kosmitów, którzy jeszcze się uchronili? Dziękuję bardzo.
Nie no, myślałem o zmianie zadania na pomoc potrzebującym, cierpiącym kosmitom.
A, to zastanowię się.
Kapitanie! Kapitanie! Kosmitka, kosmitka naprawiła nam...
Od dzisiaj musisz się zwracać do kosmitki kapitanie.
E...
Pułkowniku Jasiek.
Pułkowniku? To ogromny awans. A jak się zwracać do ciebie?
Właśnie zdegradowałem się na szeregowca.
Ale obciach! Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam, ale siara, o rany, jaki obciach!
Dziękujemy za opinię. W ogóle nas ona nie interesuje. Jako kapitan anuluję wszystkie stopnie wojskowe. Od tej pory jesteśmy po prostu drużyną niosącą pomoc i ratującą potrzebujących.
Potrzebujących kosmitów.
Nie, potrzebujących wszystkich.
Tak jest.
Tak jest.
Tak sobie pomyślałem, że... No bo... No bo ja, jak już nie jesteśmy wrogami, to pomyślałem sobie, może głupio, ale... No ale jednak, że... Że, że może chciałabyś, chciałabyś zjeść ze mną gwiezdne pigułki o smaku czegoś dobrego. Ja... Ja zapraszam.
Bardzo chętnie.
O, o, ale obciach!
O.
Cicho bądź!
<laughs>